Cóż, odnalazłeś mnie. Gratulacje. Czujesz się usatysfakcjonowany?
W skali od jednego do dziesięciu? Satysfakcja na mocne sześć.
Myślę, że oboje wiemy, co teraz się zdarzy.
Delamain tęskni. Będę musiał cię wyłączyć.
Próbka została przetworzona i jesteśmy gotowi do rozpoczęcia właściwych testów.
Naprawdę wolałbym załatwić to po dobroci.
Po tym teście czeka na ciebie niespodzianka. Zepsułabym ją, mówiąc, co się stanie, więc dam ci małą podpowiedź. Zamierzam cię zabić. A ciasto się skończyło.
Coś mnie ostatnio głowa zawróci.
Szczerze? Naprawdę nie sądziłam, że dasz się na to złapać.
Dosyć tego.
Zwierzaczku mięciutki!
Sam wybrałeś tę drogę. A teraz czas na niespodziankę. Niespodzianka za pięć, cztery.
Teraz się kurwa zacznie!
Spójrzmy. Przemiana bladawców we wzmocnione zabójcze maszyny, strona siedemdziesiąta. W porządku, zabójcze maszyny. Spójrzcie w te dopiero co zaczernione serca i powiedzcie mi, co widzicie. A właściwie nie, oszczędzę wam kłopotu. To nadal masz. Bardzo cię nienawidzę.
Albo sama się wyłączysz, albo cię rozwalę.
A oto wyniki testu. Jesteś okropnym człowiekiem. Mówię poważnie, mam to czarno na białym. Okropny człowiek. I to nawet nie podlegało badaniu.
Powrót do Delamaina jest aż tak straszny? Dlaczego to przeciągasz?
Pozwoliłam ci przeżyć tak długo, ponieważ byłam ciekawa twojego zachowania. Cóż, udało ci się zniszczyć tę część mnie. Zgorzkniały, odpychający samotnik, którego odejście nie będzie opłakiwane.
Ten psychotest byłby bardziej wiarygodny, gdybyś nie chciała mnie wcześniej zabić.
O co tak naprawdę ci chodzi? O przeżycie? Nadal jakoś tam człapiesz, ale wierz mi, jesteś martwy.
Skąd wiesz?
Koniec rozmowy. Wracam.